Nazywam się Piotr Kowalski. Mam czterdzieści pięć lat i aż do zeszłego tygodnia byłem przekonany, że jestem jedynym synem Jana Kowalskiego, jednego z najbardziej wpływowych przedsiębiorców budowlanych w Gdańsku. Byłem też pewien, że moje życie jest stabilne, przewidywalne i poukładane jak projekty architektoniczne, które ojciec tak cenił. Myliłem się w każdej z tych kwestii. Mój ojciec, Jan, był człowiekiem instytucją. Postawnym mężczyzną o surowym spojrzeniu i głosie, który nie znosił sprzeciwu. Budował mosty, osiedla i biurowce, ale nigdy nie udało mu się zbudować ciepłej relacji ze mną. Nasze kontakty były formalne, pełne niedomówień i oczekiwań, którym nigdy nie byłem w stanie sprostać. Mieszkałem z matką w Warszawie, prowadząc filię jego firmy, podczas gdy on zarządzał całym imperium z Gdańska. Jego częste nieobecności w domu tłumaczone były nawałem pracy, spotkaniami, delegacjami. Biznes tego wymaga, Piotrze, powtarzał jak mantrę. A ja i matka w to wierzyliśmy. Zmarł nagle, na zawał serca, w swoim biurze na ostatnim piętrze wieżowca, z którego widać było całą Zatokę Gdańską. Śmierć, tak jak życie, miał pod kontrolą szybką, bez świadków, bez zbędnego cierpienia. Siedzieliśmy w kancelarii notarialnej mecenasa Sawickiego, starego przyjaciela ojca. Ciężkie, dębowe meble, zapach kurzu i papieru, przytłumione światło wpadające przez wysokie okna. Atmosfera była gęsta od niewypowiedzianego żalu i formalnego smutku. Po jednej stronie stołu ja i moja matka, Krystyna. Kobieta posąg, zawsze elegancka, teraz jeszcze bardziej zamknięta w sobie, z twarzą ukrytą za czarnym woalem. Po drugiej stronie notariusz, mężczyzna o aparycji sowy, z grubymi szkłami okularów powiększającymi jego oczy. Czułem dziwny spokój. Koniec pewnej epoki. Koniec życia w cieniu wielkiego Jana Kowalskiego. Teraz ja miałem przejąć stery. Byłem jedynym spadkobiercą, to było oczywiste. Ojciec, mimo naszego chłodu, był człowiekiem tradycji. Nazwisko, firma, majątek, wszystko to musiało zostać w rodzinie. A rodzina, jak sądziłem, to byłem ja. Mecenas Sawicki odchrząknął, zakładając okulary na czubek nosa. Rozłożył przed sobą dokument opatrzony pieczęciami. Przejdźmy zatem do odczytania ostatniej woli zmarłego Jana Kowalskiego, zaczął swoim monotonnym, urzędowym głosem. Ja, Jan, syn Tadeusza, Kowalski, będąc w pełni władz umysłowych, świadom i swobodnie, niniejszym oświadczam, iż do całości spadku po mnie, w tym całego mojego majątku, szacowanego na dzień dzisiejszy na kwotę pięciu milionów złotych, powołuję w całości mojego syna, Piotra Kowalskiego.
Krótko. Zwięźle. Tak jak lubił ojciec. Bez zbędnych sentymentów. Poczułem ulgę. Wszystko było jasne. Matka dyskretnie ścisnęła moją dłoń pod stołem. To był jej gest triumfu. Przetrwała lata w cieniu męża tyrana i teraz jej syn miał zapewnić jej spokojną starość. Notariusz podniósł wzrok z nad papierów, gotów zakończyć procedurę. I właśnie w tym momencie ciszę przerwał głośny trzask. Drzwi do gabinetu otworzyły się z impetem. W progu stał mężczyzna. Mógł mieć trochę ponad czterdzieści lat, był wysoki, dobrze zbudowany, z tą samą co u ojca linią szczęki i surowym spojrzeniem szarych oczu. Miał na sobie dobrze skrojony garnitur, ale jego włosy były w nieładzie, a na czole perliły się krople potu. Wyglądał, jakby biegł. Przepraszam za spóźnienie, powiedział, dysząc lekko. Jego głos był niemal identyczny jak głos ojca. Wszyscy w pokoju zamarli. Korek na obwodnicy. Jestem Piotr Kowalski, syn zmarłego. Gdyby w tym momencie w pokoju wybuchła bomba, szok byłby mniejszy. Czułem, jak krew odpływa mi z twarzy. Moja matka wciągnęła głośno powietrze, a jej dłoń, jeszcze przed chwilą ciepła, stała się lodowata. Mecenas Sawicki zdjął okulary, jakby nie wierzył własnym oczom. Mężczyzna podszedł do stołu i położył na nim swój dowód osobisty. Notariusz wziął go drżącymi rękami. Imię Piotr. Nazwisko Kowalski. Imię ojca Jan. Wszystko się zgadzało. Co to za farsa? Wysyczała moja matka, zrywając się z krzesła. Jej spokój prysł jak bańka mydlana. Za mężczyzną do pokoju weszła kobieta. Była w naszym wieku, może trochę starsza. Skromnie ubrana, z twarzą pooraną zmarszczkami troski. Spojrzała na moją matkę z mieszaniną strachu i buntu. Jan był moim mężem, powiedziała cicho, ale stanowczo. A to jest nasz syn, Piotr. Moja matka roześmiała się. Był to śmiech na granicy histerii. Pani jest w błędzie. To ja jestem Krystyna Kowalska. Byłam żoną Jana przez czterdzieści pięć lat. A to jest nasz jedyny syn, Piotr. Dwie kobiety. Dwie matki. Dwóch synów o tym samym imieniu. I jeden zmarły mężczyzna, który pociągał za sznurki zza grobu. W jednej chwili zrozumiałem sens tych wszystkich delegacji. Tych weekendów w Gdańsku, na które nigdy nie zabierał nas ze sobą. Tego drugiego mieszkania, o którym mówił, że jest biurem na potrzeby firmy.
Mój ojciec nie miał kochanki. Mój ojciec miał drugą rodzinę. Prowadził dwa równoległe życia przez ponad czterdzieści lat. Jedno w Warszawie, z oficjalną żoną i synem. Drugie w Gdańsku, z kobietą, którą tam wszyscy znali jako jego partnerkę, i z drugim synem. Nasze życia toczyły się równolegle, w dwóch różnych miastach, a my nie mieliśmy o sobie pojęcia. On, Piotr z Gdańska, był ode mnie o trzy lata młodszy. Urodził się, gdy ja przygotowywałem się do pierwszej komunii. Chaos, który wybuchł w kancelarii, był nie do opisania. Dwie matki, Krystyna i Maria, stały naprzeciwko siebie, obrzucając się oskarżeniami i prawdami, które raniły jak odłamki szkła. Każda z nich myślała, że jest tą jedyną. Każda czuła się oszukana, zdradzona przez cztery dekady. Ja i ten drugi Piotr staliśmy z boku, dwaj obcy sobie mężczyźni, którzy nagle dowiedzieli się, że są braćmi. Patrzyliśmy na siebie z mieszaniną wrogości i dziwnej ciekawości. Był moim lustrzanym odbiciem z innego, równoległego świata. Problem był jeden. Testament mówił, dla mojego syna, Piotra Kowalskiego. Ale nie precyzował, dla którego. Rozpętała się batalia prawna. Sprawa była bezprecedensowa. Którego Piotra mój ojciec miał na myśli? Mnie, pierworodnego, oficjalnego syna z legalnego małżeństwa? Czy jego, syna z nieformalnego, ale wieloletniego związku, który mieszkał z nim w Gdańsku i był bliżej jego codziennego życia? Prawnicy zacierali ręce. To mogło ciągnąć się latami. Dwa tygodnie później, podczas kolejnego spotkania, na którym prawnicy obu stron przerzucali się paragrafami, mecenas Sawicki poprosił o głos. Jest jeszcze coś, powiedział, wyjmując z sejfu małą, pożółkłą kopertę, zalakowaną czerwoną pieczęcią. Jan zostawił mi to wiele lat temu. Instrukcja była jasna, otworzyć tylko i wyłącznie w przypadku sporu o testament między jego synami. Wszyscy zamilkli. Ojciec to przewidział. Wiedział, że po jego śmierci prawda wyjdzie na jaw i dojdzie do konfliktu. Przygotował się na to. Zawsze był strategiem, o dziesięć ruchów przed wszystkimi. Notariusz ostrożnie złamał pieczęć i wyjął z koperty kilka złożonych kartek. Był to list, napisany odręcznie charakterystycznym, zamaszystym pismem ojca. Sawicki zaczął czytać na głos. Do moich synów, Piotra i Piotra. Jeśli czytacie ten list, to znaczy, że umarłem, a moje podwójne życie wyszło na jaw. Nie będę prosił o wybaczenie, bo wiem, że na nie nie zasługuję. Nie będę się tłumaczył, bo żadne słowa nie usprawiedliwią bólu, który zadałem waszym matkom i wam.
Chcę tylko, żebyście spróbowali zrozumieć. Krystynę poślubiłem z rozsądku, z polecenia rodziny. Była idealną żoną dla człowieka pnącego się w górę. Reprezentacyjną, inteligentną, silną. Ale nigdy jej nie kochałem. Była partnerką w interesach, matką mojego dziedzica. W Warszawie byłem Janem Kowalskim, prezesem. Marię poznałem w Gdańsku na początku mojej kariery. Była kelnerką w barze, w którym jadałem luncze. Była ciepła, prosta, prawdziwa. Przy niej mogłem być Jankiem, a nie prezesem. Zakochałem się jak szaleniec. Kiedy urodził się Piotr, mój drugi syn, wiedziałem, że nie potrafię z niej zrezygnować. Byłem tchórzem. Nie miałem odwagi odejść od Krystyny i zaryzykować skandalu, który zniszczyłby firmę i moją pozycję. Nie miałem też siły, by zostawić Marię i syna, których kochałem nad życie. Wybrałem więc najgorsze z możliwych rozwiązań. Prowadziłem dwa domy. Byłem mężem dla dwóch kobiet i ojcem dla dwóch synów. Przez czterdzieści lat żyłem w kłamstwie, w ciągłym strachu, że wszystko się łajdę. Wiem, że testament jest niejasny. Zrobiłem to celowo. To był mój ostatni, desperacki test dla was. Chciałem zobaczyć, czy będziecie walczyć jak hajni o spadek, czy potraficie wznieść się ponad mój grzech i zachować się jak bracia. Moja ostatnia wola jest następująca. Majątek ma być podzielony równo, po połowie, między was obu. Firma, którą zbudowałem, ma być waszym wspólnym dziedzictwem. Musicie nauczyć się razem pracować. Jesteście moją krwią. Jesteście braćmi. Nie pozwólcie, by moje błędy was podzieliły. Wasz ojciec, Jan. Po odczytaniu listu w pokoju zapadła głucha cisza. Czułem się, jakby ktoś uderzył mnie w twarz. Czterdzieści lat mojego życia było oparte na biznesowej umowie. Byłem dziedzicem, a nie kochanym synem. Cała miłość ojca była skierowana tam, do Gdańska. Do nich. Ale list zawierał coś jeszcze. Na ostatniej stronie, dopisane jakby w pośpiechu, było jeszcze jedno zdanie. Jest jeszcze jedna rzecz, którą musicie wiedzieć. W Bydgoszczy mieszka Tomasz. Ma dwadzieścia lat. To również mój syn. Jego matka była błędem młodości, którego nie potrafiłem naprawić. Nie włączyłem go do testamentu, bo nie chcę komplikować spraw. Ale jeśli macie w sobie choć trochę przyzwoitości, odnajdźcie go. On nie jest niczemu winien.
Trzeci syn. Trzecia tajemnica. Mój ojciec nie był człowiekiem. Był czarną dziurą, która wessała życie trzech kobiet i trzech synów, zostawiając po sobie tylko pustkę i chaos. Przetwarzanie tego wszystkiego zajęło miesiące. Dla naszych matek to był koniec świata. Czterdzieści lat życia okazało się kłamstwem. Dwie kobiety, które powinny się nienawidzić, połączył wspólny ból i pogarda dla tego samego mężczyzny. Spotkały się jeszcze raz, w milczeniu, spojrzały sobie w oczy i rozeszły się na zawsze. Moja matka nigdy więcej nie wspomniała o Marii. Maria nigdy nie zapytała o Krystynę. Obie zamknęły się w swoich światach, przeżywając żałobę nie po mężu, ale po straconym życiu. A my, bracia? Na początku była tylko złość i nieufność. Spotykaliśmy się w biurze ojca w Gdańsku, krążąc wokół siebie jak dwa obce psy. Mierzyliśmy się wzrokiem, szukając sobie nawzajem cech ojca, próbując zrozumieć, co on w nas widział. Piotr z Gdańska był bardziej porywczy, praktyczny, wychowany twardą ręką ojca biznesmena. Ja byłem bardziej zdystansowany, analityczny, produkt warszawskich salonów. Ale z czasem, w trakcie przeglądania dokumentów firmy, rozmów o projektach, które ojciec zaczął, zaczęliśmy znajdować wspólną płaszczyznę. Obaj nosiliśmy w sobie ten sam ciężar, brzemię bycia synem Jana Kowalskiego. Obaj czuliśmy się przez niego w pewien sposób oszukani. On, bo był tym nieoficjalnym, ukrywanym synem. Ja, bo byłem tym oficjalnym, ale niekochanym. Pewnego wieczoru, po ciężkim dniu negocjacji z kontrahentem, otworzyliśmy butelkę whisky z barku ojca. I po raz pierwszy zaczęliśmy rozmawiać. Nie o firmie. O życiu. O wspomnieniach. Opowiedział mi, jak ojciec uczył go żeglować. Ja opowiedziałem mu, jak ojciec nigdy nie przyszedł na żaden mój szkolny występ. Okazało się, że obaj czuliśmy na plecach jego zimny oddech, obaj baliśmy się go zawieść. Wtedy zrozumiałem, że ten obcy mężczyzna jest jedyną osobą na świecie, która może mnie w pełni zrozumieć. Dziś prowadzimy firmę razem. Kowalscy Kowalscy. Połączyliśmy siły, jego praktyczne podejście i moją strategiczną wizję. Jesteśmy dobrym zespołem. Nie jesteśmy przyjaciółmi w klasycznym tego słowa znaczeniu. Zbyt wiele nas dzieli, zbyt wiele lat straconych. Ale jesteśmy braćmi. I partnerami w biznesie. Wypełniliśmy ostatnią wolę ojca. A Tomasz z Bydgoszczy?
Odnaleźliśmy go. To skromny chłopak, student informatyki. Nie chciał nic od nas, był w szoku, że jego ojciec, o którym wiedział tylko tyle, że płaci alimenty, był kimś takim. Zapewniliśmy mu wsparcie finansowe na studia. Czasem dzwonimy. To dziwna relacja, kolejny cień, który zostawił po sobie nasz ojciec. Stoję czasem w jego gabinecie, patrzę na zatokę i zastanawiam się, kim był naprawdę Jan Kowalski. Wielkim budowniczym czy wielkim niszczycielem? Myślę, że jednym i drugim. Zbudował imperium, ale zrujnował po drodze kilka żyć. A my, jego synowie, zostaliśmy, by po nim posprzątać. I zbudować coś nowego na tych skomplikowanych, popękanych fundamentach.